Wprowadzenie do komiksowej genezy Miss Marvel, czyli Kamali Khan. No i teraz powiedzmy, że obejrzeliście sobie serial na Disney Plus i mówicie: bardzo fajnie, poczytałbym sobie komiksy. I sięgacie do pierwszego tomu z podtytułem Niezwykła, gdzie w zasadzie relacje rodzinne są bardzo zbliżone, postacie są bardzo zbliżone, trochę inaczej działają docelowo moce Kamali Khan w momencie, kiedy już je uzyska. Nie ma tam konstruktów z twardego światła, bardziej przypomina to elastynę z Healing Factorem, no ale to szczegóły. Ale sama geneza to dosłownie Kamala wraca z imprezy, pada w chmurę zielonkawego gazu, ląduje w kokonie, bęk, ma moce. Natomiast żeby to miało więcej sensu, to zrobimy sobie wprowadzenie dotyczące tego, kim są Inhumans. No bo komiksowa Kamala niewątpliwie jest Inhumanem. Chyba że to zretkonują i zaraz okaże się, że jest mutantem. W każdym razie w ramach kosmicznych ras zamieszkujących wszechświat Marvela macie Kree, czyli te niebieskoskóre humanoidy, które widzieliście w Kapitan Marvel. Oraz Skrulli, czyli tych zmiennokształtnych jaszczuroludzi, których też widzieliście w Kapitan Marvel. No i te dwie rasy toczyły od zawsze ze sobą wojnę. Kree mieli przy tym obsesję na punkcie stagnacji ewolucyjnej, w sensie, że ich rasa już się nie rozwija. Jako że dowodzi nimi najwyższa inteligencja, czyli taka zbiorowa świadomość wszystkich dotychczasowych ich przywódców zamknięta w słoiku, no to swego czasu, widząc potencjał protoludzi, złapali sobie trochę Homo sapiens, trochę Neandertalis i zaczęli na nich eksperymentować. W ramach tych eksperymentów powstała im rasa Inhumans. Potem Kree się znudzili pomysłem i Inhumans zostali sobie na Księżycu. I z Inhumans temat jest taki. Jakkolwiek w przypadku mutantów jest tak, że osiągacie dojrzałość i nagle manifestują się moce, w sensie wyrastają wam skrzydła, zaczynacie pluć kwasem albo dostajecie czynnik gojący, to w przypadku Inhumans jakkolwiek źródło ich mocy jest w D N A przez eksperymenty Kree oraz fakt, że Kree zmieszali trochę swojego własnego D N A z ludzkim, to potrzebny jest katalizator. I tym katalizatorem jest Terrigen. Społeczeństwo Inhumans ma taką strukturę monarchii, w sensie mają rodzinę królewską, no i pozostałych tam sobie członków. No i trzymają w piwnicy kryształy Terrigenu. Kiedy przychodzi właściwy moment, dany Inhuman jest poddawany Terrigenezie, czyli krótko mówiąc kontaktem z oparami Terrigenu. To powoduje, że w tej konkretnej jednostce manifestują się określone moce. Do tego Inhumans mocno religijnie wierzą, że tak naprawdę to, jakie moce manifestują się w danej jednostce, jest spowodowane potrzebą dziejową. W sensie wiecie, jak szykuje się wojna pod wodą, no to powstaje więcej Inhumanów z mocami bazującymi na poruszaniu się i manipulowaniu wodą. No i przez to, że część osób posiadających gen Inhumans nie przeszło Terrigenezy, albo nawet w wyniku kontaktów ze zwykłymi ludźmi zamieszkało na Ziemi i skrzyżowało się z nimi, no to teoretycznie na Ziemi macie bardzo dużą ilość osób, które mogą sobie mieć gen Inhumans, ale potrzebują Terrigenu, żeby został wybudzony. A że Terrigen raczej nie leży sobie przy drodze, no to problemu być nie powinno. No i teraz tak, było sobie takie wydarzenie komiksowe jak Nieskończoność Jonathana Hickmana. To jest taki moment dziejowy, w którym Inhumans są na Ziemi, mają sobie nowy Attilan, w którym siedzi sobie Black Bolt, Meduza i cała ta reszta rodziny królewskiej. Dajcie szansę Black Boltowi, bo w większości nie jest takim frajerem jak jego wersja z Multiverse of Madness. No i większość Avengersów poleciała sobie w kosmos walczyć z takimi budowniczymi, a na Ziemię przybył sobie Thanos. A i to jest też historia, w której pierwszy raz pojawia się Czarny Zakon, czyli ta cała ekipa przydupasów Thanosa, którą widzicie w Infinity War. Po co Thanos przybywa na Ziemię? No po pierwsze dlatego, że Avengersów nie ma, a po drugie dlatego, że akurat realizuje bardzo dziwną misję. Otóż kilkanaście lat temu Thanos podróżował sobie wesoło po galaktyce oraz płodził dzieci. A teraz jest jakaś przepowiednia, która mówi, że upadkiem Thanosa będzie jedno z jego dzieci, więc podróżuje sobie po galaktyce ponownie, przybywa sobie do jakiejś cywilizacji, ponieważ nie ma zielonego pojęcia, gdzie może być to jego potencjalne dziecko, no to idzie do jakiegoś lokalnego przywódcy, no i mówi: Poproszę głowy dzieci, które mają od iluś do iluś lat, albo zniszczymy wszystko w zasięgu wzroku. No i ponieważ Thanos imprezował kiedyś ostro w Atilanie, no to wpada na kawę do Black Bolta i mówi mu: głowy dzieci albo wszystko rozwalam. Black Bolt mentalnie przekazuje wiadomość, że no dobra, musimy się zastanowić, wiesz, muszę temat przegadać, to nie jest takie hura, w sumie jestem królem. No i Thanos mówi: okej, dwadzieścia cztery godziny i wpadam po mój worek z głowami dzieci. Następnego dnia, jak Thanos przybywa, to okazuje się, że cały Attilan jest kompletnie pusty. W sali tronowej stoi samotny Black Bolt. No i Thanos do niego podbija i mówi: hmm, no jaka jest twoja odpowiedź? Na co Black Bolt swoim gromkim głosem krzyczy w twarz Thanosowi: nie! To Thanosa zmiata z planszy, a Attilan rozłupuje na kawałki. No i jak pamiętacie, w piwnicy Attilanu były składy Terrigenu, więc cały Terrigen się ulotnił i stworzył takie dwie chmury, które zaczynają podróżować po planecie. No i niby to jest taki badass moment Black Bolta i taki zupełny przypadek, natomiast jak Maximus w jednej z historii pyta się go, czy aby nie chciał wywołać tego efektu, to Black Bolt odpowiada mu w ten sposób, że jedynie umieszcza palec na ustach. No i te dwie chmury Terrigenu zaczynają sobie podróżować w atmosferze ziemskiej. Do tego jest haczyk, ponieważ Terrigen jest śmiertelnie zabójczy dla mutantów. W tym przedziale czasu serie mutanckie polegają na tym, że ekipa X-Men leci przed chmurę Terrigenu, łapie tych, którzy mają gen X, a następnie stara się zapobiec ich śmierci, a z kolei za chmurą Terrigenu leci ekipa Inhumans i wita nowonarodzonych Inhumans. Kontakt z Terrigenem powoduje generalnie to, że wytwarzacie wokół siebie kokon, jeżeli macie gen Inhumans, a następnie następuje ta przemiana. I dostajecie super siłę, gromki głos, niezniszczalne włosy, albo stajecie się bulldogiem z możliwością teleportacji. No dobra, tego ostatniego nie wiemy na pewno, ale uważam, że byłoby to świetne uzasadnienie mocy Lockjawa. Wracając do genezy Miss Marvel, jesteśmy dokładnie w momencie, w którym jedna z chmur Terrigenu przelatuje sobie nad Jersey City, a ponieważ ktoś z przodków Kamali najwidoczniej spiknął się z jakimś Inhumanem i ona sama posiada gen Inhumans, no to następuje manifestacja mocy. No i proszę, dalej na spokojnie możecie czytać jej własną serię.